Jestem ciekawy w ogóle, jak ktoś może, czy się opłaca robić te dungeony? Zastanawiałem się nad tym, co tu może być fajnego. Cholera wie. Exp 70-130k. Bonus exp. W zasadzie to ja bym mógł harda robić. To będzie spróbować, może spoko są te dungi. Aha, ja z nim mogę handlować bez kurwa robienia questa, ja pierdolę. Dobra, czyli tu nie trzeba questów chyba, czekaj. Ta. Czyli tu nie trzeba questów do NPC-ów robić. Czyli do NPC-ów też questów nie trzeba robić. O, to w sumie mogłem wszystko poselać, nie? Nie wiem, tego Dominic chyba wystawię. Kurde, taki poszedł za 2 miliony, ja pierdzielę. Po ile są w ogóle coiny? Po 2, po 13. Dobra, wystawiam, niech będzie. Aha, nie mogę. Kurde, jakby jakiś RH poleciał. 30k. No i level upik. 113. 15 minut level. No już tutaj nie idzie tak szybko. I za niedługo chyba też bestiarka powinna być. Więc dowiemy się, co fajnego leci z tych DL jeszcze. Jeszcze trzeba było przetestować, czy kukłę da się w domu postawić i poskilować sobie na spokojnie. No to by w sumie dużo zmieniało, jakby się dało kukłę w domu postawić, no bo wtedy na pułapku praktycznie można było sobie skillować. Co to? Dragon Lord Trophy. 22k. O. I już profit. Ciekawe, jaka szansa na to jest. No i level wpadł. 114. A ile jeszcze mam do taska? 50. Ale chyba bestiarkę zaraz będę miał. Bestiarka. 2 jeszcze. No ale na tym huncie to ile będzie na plus? Z 50k ponad.
Na tym refie. Także całkiem, całkiem przyjemnie. No i bestiarka gotowa. Zobaczmy, co leci z DL'i. O, Dragon Lord Trophy 0.10 to dropnąłem. Flaming Bowa dropnąłem. DSM-ik dropnięty. RH1 dropnąłem kiedyś. Towerki chyba żadne nie poleciały. Okej. O, znowu łuk. Co jest? Chyba DL zaczynają się rozkręcać dopiero. A ja task kończę. No jak będzie tak lecieć, to będę tu siedzieć dalej. Ten Flaming Bow po ile chodzi? 20k niby, no aha. Ale 20k to pewnie z atrybutami. Tak to 18. Pa, kolejny łuk, co jest? Ile mam jeszcze do taska? 30 dragonów. No to jeszcze taska chyba zrobię. Tylko szkoda, że te itemy bez atrybutów żadnych poleciały, nie? A mam już co innego w tych zalecanych taskach? Nie, dalej skorpiony są tylko. No i kolejny level 116 i 7 DL do taska. A na level potrzebuję 500k expa. No to chyba levela nie wbiję. Pyk, pyk, odbierz nagrodę, pyk. No i level 117. Na razie nie mam nic fajnego, zaleconego. Mamy skorpiony. To posiedzę dalej na tych DL-ach. Może coś się hajsu zarobi jeszcze. Na jakieś lepsze itemy. Jakoś ucha mam dziwnego, co jest? Tego nie mogę używać, tak? Ta, bo to są ucho od tego kurwa gościa, którego zabiłem. Ale bym się wywalił teraz. Jakim cudem chłop miał 500 uchów w staku? Chyba z szopa były uchy. O! RH jeszcze poleciało. Ja pierdzielę. Najsik.
Pierwsze profity na DL-ach, w końcu, kurde, ile można. No to teraz jak leci na DL-ach, to można bić DL-e. No pa. Powiem ci, że ja tyle nie dropnąłem przez ostatnie 450 DL, nie? Nie wiem, no to musi być coś z levelem. No to jest niemożliwe, że ja przez 450 DL nic nie dropnąłem, a tu nagle dropnąłem kurwa 150k, nie? Na jednym tym. Na jednym refie. Chyba póki co będę siedział na tych DL-ach, jak teraz zaczęło lecieć, to tym bardziej. Zarabiał hajsik, wbijał powoli levele, a potem się zobaczę. Może jutro spróbuję też tego dungeona w sumie zrobić, bo nie robiłem nigdy. Nie wiem, czy opłaca się to robić, czy nie, ale no fajnie by było sprawdzić. No, ale ogólnie spokojnie. Ty, wystawiłem. Może ktoś kupi tego Demonic Axa. A jak nie, no to nie. Wystawiłem za 45 coinów.